Hej, cześć, witajcie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest dwudziesty od... <laughs> dziewiętnasty odcinek z gry LEGO Batman The Video Game, w którym mam zamiar wykonać dwie misje. Dokładnie tak, czy mi się to uda? Niestety nie mam pojęcia. Możliwe, że tak, możliwe, że nie. Okej, zaczynajmy. Będę starał się wszystko robić tak szybko, nie zbierać, nie zbierać stu procent monetek. Tak, patrzcie, mamy misję wodną, pływającą. Czyli możliwe, że mi się uda, bo ona będzie raczej krótka, więc powinno się udać. No, fajnie. No tu wykonam dwie misje, w następnym odcinku jedną i będzie koniec tego świata, tego odcinka w grze. Dokładnie tak, no i fajnie. Okej, oglądajmy filmik. Okej, zaczynamy niebezpieczną przystań. Dokładnie tak, sekundę. Ojej. Okej. Dostosowanie trudności. Dobrze. Yy, no i co? No i... Czy mam jakieś bomby? Chwileczkę. Okej. Jestem gotowy, żeby grać. Dobrze. Aha, tu mamy coś takiego. Wziąłem minę. Czy co, coś wziąłem? Okej. No i otworzyło nam się. Tak jak mówiłem, będę starał się robić szybko to dosyć. Ponieważ chciałbym wykonać dwie misje naraz. W jednym odcinku. Okej, wziąłem kilka tych bomb. I potrzebne są mi one, że, potrzebne są mi one, żeby właśnie tamto coś zniszczyć. Okej, jak widzicie, przynajmniej się udało. O, i możemy jechać dalej. Ale sekundkę. Właśnie. O, mam dwa na trzy coś. A wezmę tę postać. Mogę tu na przykład wjechać? Tu mogę, ale co teraz? Nie wiem, jeszcze sekundkę. Jeszcze wezmę te dwie miny, bomby. O, tu łatwo zdobyć kasę, full, full kasy. Patrzcie, ile już mam. Sporawo. Okej, no i czy mogę to wysadzić? O, tutaj z przodu. Aha, to się niszczy.
Się popisałem. Ale tego nie mogłem chyba. O, udało się, jeden na dziesięć. Dobrze, że mniejsza z tamtym. <laughs> Lecimy dalej. Przyna- przynajmniej powinienem mieć full kasy. Tu fajnie. Okej, wezmę tę postać, bo ta postać potrafi jeździć po tych bagnach. Coś mam jeden na pięć, tylko nie wiem za bardzo co. A chyba muszę wziąć pingwina i... Dajcie mi to. Aha, to jest zablokowane. Aha, patrzcie, zanurzyliśmy się. Pewnie mogę to otworzyć. O, wow, fajnie. Hm. Super. Okej, otworzyłem. O, no i mamy już wszystko. Hm. Dobra, biorę, biorę, no pingwina, te bomby i powysadzam te wszystkie odpady. Kurczę! Zawsze muszę zginąć, nie wiem czemu. No kręci się w kółko. O, udało mi się. Jej. <laughs> Ale nie wiem, czy ja coś dostałem, czy nie. Ale chyba i tak muszę to zniszczyć, żeby móc przejechać dalej. Dokładnie tak. A więc tak zróbmy. Czy coś tam jest, czy nie? A, nawet tego nie zniszczyłem. Ajajaj, zniszczę te tutaj te takie zwykłe, tylko się pojawiły te potwory. Czemu cały czas mnie zabijają? Jakieś motorówki małe, kurczę. Okej, jeszcze tylko jedno. I tam to wysadzić i koniec. Ajajaj, zginę! Kurczę! O, udało się ich załatwić, fajnie. Idziemy dalej. Znaczy no, biorę to i idziemy dalej. Tak mi się wydaje. Nie, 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 nie dam się teraz tak łatwo. Jest. O, jak widzicie, te bagna się już usunęły, odpady toksyczne usuwają, znaczy. A tu mogę... Proszę bardzo, proszę bardzo, jaki piękny skok. Dokładnie tak. Aha, muszę znowu wziąć bomby, tylko że tu są znowu te odpady. To właśnie bomby muszę chyba stąd wziąć. Zabij mnie właśnie. Ja chyba sobie zanurkuję, będzie bezpiecznie. I tak we mnie strzela skubaniec. O, udało się go pokonać. Tylko strzały wszędzie słychać. dwa na pięć.
Okej, te bagna, y, to <laughs> odpady, toksyny już się, już znikają. Cały czas mnie zabijają. Okej, teraz szybko. Okej, przynajmniej otworzyliśmy tę bramę. Bardzo mnie to cieszy, powiem wam. Biorę tą drugą postać. O. I chyba możemy wziąć to. Uda mi się, czy to... czy nie da się przejechać tędy? O, udało się. <laughs> Dobrze. cztery na pięć. Hmm. Jeszcze strzelają we mnie. Okej, chyba tego na razie nie zniszczę. A, otworzyło się. A, udało się to nacisnąć. Fajnie. Ale jeszcze muszę z drugiej strony, tak? No pewnie tak. O, udało się wszystko. No i możemy iść dalej, tylko potrzebuję bomby. Tak, potrzebuję bomby. Może nawet nie będę miał full kasy. Zobaczymy. <laughs> Okej, ładnie. Nie wtraf. Jest. I lecimy dalej. Wow, koniec już? A nie, policyjna motorówka, mamy bossa. Haha, fajnie. Okej, tutaj postaram się jeszcze to szybko poniszczyć. Tak z góry, no. Te wszystkie rzeczy. Przegrałem jeszcze. O, już mam prawie full. No już mam zaraz tą kasę. Jeszcze chwila. I nie ma co niszczyć. Nie no, coś mu... Jest, udało się. A więc okej. Co my tu musimy zrobić? Musimy jakoś... A co to jest? Nawet nie mogę tam przejechać chyba. Jeszcze raz zobaczę na wszelki wypadek. Nie, nie mogę, zawraca mnie. A, tam mamy, tam mamy guzik, spoko. Okej. O, no i możemy już wysadzać powoli. Wszystko, co się da. O, tu mamy odpady, to też to zniszczę, bo tam chyba jest ten. Kapsuła. Mm. Ja nawet nie zdążyłem się ruszyć.
Jest kapsuła, fajnie, już czwarta. Okej, biorę bomby i niszczymy tę motorówkę jakoś. O! Traf! Jest jedno. Już, je, już taka jedna mała część padła. Druga. Trzecia. O, jak widzicie, już serduszka jednego nie ma nasza motorówka. Znaczy ich motorówka. Okej. Okej, jeszcze tylko jedno zostało. Ale skończyły nam się bomby. I co teraz? Mam strzelać, czy mam strzelać ile wlezie, czy coś innego zrobić? Chyba mam strzelać ile wlezie, bo widziałem taki mały wybuch na tej motorówce. O, widzicie właśnie. Tak z każdej strony możliwej będzie już po niej. Albo i nie. Myślałem, że tak jak na filmiku, tak pod. <laughs> Podstępem spraw, żeby pocisk sam... Aha! Tylko gdzie są te pociski, powiedzcie mi jeszcze. Jakiś pocisk musimy znaleźć, tylko nie wiem za bardzo, gdzie one są. Aha, tutaj! Leci, leci, dawaj, leć, leć, leć. Jest! Udało się. Fajnie.
No i fajnie, misja została wykonana. Ja tutaj troszeczkę przewinę, znaczy przyspieszę raczej. O, nowa skuter bagienny Killera Kroka. <laughs> Łódź podwodna pingwina. No patrzcie, jak się odblokowują powoli. Dokładnie. Tu kasę przewinę i tak byłoby sto procent. Tu też. Tu będą chyba kapsuły, tak? Mini zestaw, o właśnie. Jakaś łódź widać, powolutku się zbiera. A więc okej, jeszcze tutaj kontynuujemy naszą historię. Okej, no i zaczynamy. Gdzie ja tu mam pójść? Ta postać najwidoczniej jest silną postacią, a więc fajnie. Tu muszę wziąć pingwina chyba. Nie wiem, czy dobrze idę, ale gdzieś tam idę i się cieszę, że idę. <laughs> Dokładnie tak. No i coś podłącz... O, jakie... Coś zrobiliśmy. Dokładnie tak, jakby z jednej strony coś już jest gotowego, a jeszcze tutaj... Sprawdzę jedną rzecz. Aha, ta postać potrafi tak pod wodą chodzić. Dobrze. Ajajaj. No wejdź po tej drabinie. <laughs> Okej, no i to w takim razie... A, już wiem, co trzeba zrobić. Znaczy tak mi się chociaż wydaje. Kurczę, trzeba to... O, udało się. <laughs> Dokładnie tak, bierzemy tego. I idziemy sobie tam. A co to? O, kapsuła nawet. Nie o to mi chodziło, ale i tak fajnie. A przecież mogę pójść tam, zapomniałem nawet. <laughs> No i możemy coś zbudować, a kolejny taki generator, jak widać, i jest wajcha za chwilę do pociągnięcia. No jeszcze kosz. No i fajnie. I co? Otworzy nam się tam to coś? Zaraz się przekonamy. O, otworzyło się, było tak widać. Ojej, tutaj jesteś, pingwinie. Chodź na górę. O, kolejny etap tak jakby. Czy pingwin potrafi zrobić to coś? Nie potrafi. To chyba Joker by umiał, tak mi się coś właśnie wydaje. Skoczmy tutaj może. A, takie sprytne. Hmm. Czy tutaj wskoczyć? Ha. Mm, nie będę tu skakał. Idę tam. Ale chyba muszę tam... A, już nawet wiem, o co chodzi. Znaczy nie, no nie wiem, ale... O! Nawet mogłem z tej strony to zrobić. Ale mniejsza z tym, udało się, udało. Wow, kurczę. I idziemy dalej. Brawurowy ratunek. Tak jak mówiłem, nie zbieram tego tak za bardzo. Ale tu, tutaj muszę, muszę coś zbudować i to chyba jest krokodyl? <laughs> Chyba tak. Za chwilę się przekonamy, ale raczej tak. No ale to kierownicę ma. <laughs> Ale patrzcie, tak, no tak, krokodyl. Ale patrzcie, jak długo go budujemy. Jać. Tu nie ma mo... No wszędzie, w każdym pudełku jakimś jest jakaś jego część. No dobrze. A ogon gdzie? Hmm. Jak nim się jeździ? A, jeszcze tutaj, no patrzcie. O, i mamy nasz ogon za chwileczkę. Znaczy ogon krokodyla. <laughs> Ale czadersko. Wow, nawet dla dwóch osób jest. Kurczę. Jeden na pięć coś miałem. Uciekają wszyscy, fajnie, mogę... O, dwa na pięć. Mogę tak sobie po prostu szybko... Po... trzy na pięć. Tak szybko pobiec. No i git. cztery na pięć. A piątego nie widać. <laughs> Ale ich się pojawiło. O jać.
O, jak fajnie, boją się krokodyla. To się nazywa... Nie wiem jak. Mniejsza z tym, idziemy tutaj. Tu chyba nie mogę, może tutaj. A po tych schodach na razie nie wejdę. Chyba, czy wejdę? No nie wejdę właśnie, bo są śliskie. Znaczy nie śliskie, tylko złej... Nie są włączone. O, tu coś jest. O! Aha, tu dla pingwina. I gdzie on idzie? Aha, tutaj. Jeszcze to zniszczę. Okej, idę tutaj. Płyń, płyń, płyń. Jesteśmy tu na górze. Ajajaj. O, jesteśmy tutaj na górze. A, o to chodziło, patrzcie. I teraz możemy sobie pingwinem to aktywować. Okej. Hm. Sprytnie, jeszcze zginąłem. Oj, mamy jakiś wiatrak, czyli muszę tam pewno pingwinem wejść. A, tak wysoko nawet polecieliśmy. Kurczę, stąd przyszliśmy, tak. Wow. Tu się idzie? Pójdę tam, bo tu tylko przeciwnicy w kiblach siedzieli. <laughs> W ubikacjach. A co tutaj? Tu mam tak z monetek, że tutaj wskoczyć, ale chyba nie wskoczę. To może poniszczę na razie. A to mogę zniszczyć bombą? Nie. Czy na pewno tutaj mam iść? Możliwe, że nie. Jeszcze chwilkę i... Nie no, nie wiem, czy mam tu jeszcze coś do niszczenia. Aha! Tu mam. O, patrzcie, mam jakiś safe. Pewno będziemy, mo- będziemy mogli się od niego odbić. Do góry. O. Jakieś karteczki. A, to schodki takie niby. <laughs> Ciekawie. No patrz. O. O, otworzyło się. I tu też. Pingwin raczej nie potrafi czegoś takiego, ale na wszelki wypadek zobaczę. Nie, nie potrafi, bo kiwał głową, że nie ten typo. A więc lecimy dalej. Co my tu mamy? Jakieś łóżka. A to żeby kasę zdobyć, a jak mówiłem, nie będę tak bardzo je zdobywał teraz.
I co tutaj robić? A chyba i tak muszę któreś z nich tych otworzyć. O, mam coś do budowania. Chyba to jest wi-, tak, to jest wiatrak. Hmm. Otworzyły się drzwiczki. Jest jakaś wajcha, która uwolniła policjan-, a, bandziorów. <laughs> Policjantów. Nie no, nie, nie tym razem policjanci jakoś grzeczni są. <laughs> O, tu je-, tam jest kapsuła. A, muszę tak wejść. Czy mogę to zniszczyć, wejść, coś z tym zrobić? O, wysadzić mogę. No i pojechaliśmy windą w dół, jest woda. Jest policja. Sporo ich tutaj, ale co tam. Killer Croc na strzała ich ma jednego, to <laughs> luz. Gdzie by tu pójść? Może pójdźmy na prawo, jak się da. O, da się. Tego chyba nie mogę wysa-, ojej. Tego chyba nie mogę wysadzić. Nie, bo to by na pewno mi wybuchło już automatycznie. Nie, nie mogę, już by wybuchło. Okej, tutaj ich cały czas się więcej tylko robi. W takim razie pójdę na przykład tam. <laughs> O, jest jakaś wajcha, w której pojawił się... A, <laughs> jakiś ananas, rzodkiewka, coś tam. No i budujemy bombę! Wow! A, no i teraz nam wysadzi... <gasps> Catwoman uratowaliśmy! Ta! Znaczy za chwilę uratujemy. O, już uratowaliśmy. No i jak widzimy, misja wykonana. A więc fajnie, tak jak planowałem, udało się wykonać dwie misje. No i fajnie. <laughs> Killer Croc i chyba to tyle. Dokładnie.
Kasy mało, ale co tam? czterdzieści cztery, czterdzieści cztery procent tylko. Oj tam. Nawet nie wiem, czy jakiś jeden mini, jedną część mini zestawu zebrałem. Nawet nie wiem. Hm, chyba nie. A może. I tak, jedną zebrałem na pewno. I, i tylko tyle. No okej, ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.